Teraz nagrywamy.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii.
No, z jakiejś serii.
No, z jakiejś.
No to sobie pogramy w gierkę przeglądarkową, bo jak widać wyłączyłem Wi-Fi i ładuje się nowa karta. No, i coś się długo ładuje. Ale to znak, że nie ma Wi-Fi. I właśnie dzięki temu
Pogramy sobie w grę przeglądarkową.
No właśnie.
Jej!
Jej.
Dobra.
Fajnie. No tylko ładuj się, ty głupi dinozaurze. O, dobra.
O, jest, dobra, gramy.
Jest, Gramy, gramy.
Gramy po 50 sekundach.
Nareszcie. Dobra, teraz będzie grać Dawandzio 18, potem Silver, potem Dawandzio, potem Silver. I to chyba wszystko, no bo każdy po 3 razy będzie. Dobra. Dawandzio 18,
Dinozaur, Dawandzio 18.
Dobra. Przepraszamy za tego na ciszę, ale musieliśmy zamknąć drzwi. Dobrze. Dobra, Dawandzio 18 dalej gra. Wciska dwa przyciski. Ale powoli idzie, powolutku. Rekord to jest 1050. No nie.
No dobra.
Zły przycisk. Tylko 680. Okej, dobra, teraz gra Silver.
Ej, a jak ten...
Dobra, teraz gra Dawandzio.
Jak ten pterodaktyl leci tak nisko, bo ja musiał się schylić, to chyba można go przeskoczyć. Myślę, żeby dało radę.
No, dałoby radę. A tak dokładnie mówiąc, no dobra, nie dokładnie mówiąc, zupełnie z innej wersji. Mam do Was, drodzy widzowie, pytanie i napiszcie to też w komentarzach pod tym filmem. Teraz właśnie Dawandzio zarąbał i gra Silver.
Dawandzio teraz dalej mówi. Dobrze. Mam do Was pytanie. Czy miałbym nagrywać z PS Vity Minecrafta? Bo na moje urodziny, które są już za niedługo, planuję sobie nagram oczywiście unboxing. Nie wiem, czy na ten kanał, czy mój kanał z telefonu, czyli Dawid Botor, polecam.
Nie no,
Dobra. Dobra, teraz
przestań, będziesz nagrywać na tym, dostaniemy kilka subów. O, pobiłem twój rekord, widziałeś?
nie, było 300. Dobra, teraz gra Dawandzio po raz trzeci. No. I nie pobije rekordu.
<laughs> Dobra.
No nie. I teraz ostatni raz gra Silver.
I będziemy kończyć powoli ten odcinek. Napiszcie też w komentarzach, ile razy w tygodniu mamy nagrywać odcinek. Wybierajcie jak chcecie, raz na dzień.
Ale se usiadł.
No <laughs> naprawdę to musiał boleć. No, chodzi o to, że po prostu chcemy wiedzieć, czy codziennie, czy raz w tygodniu, czy raz na 2 dni.
No dobrze. A teraz żegnam się z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia. W sumie zobaczyć się nie zobaczymy, ale usłyszeć to się usłyszymy.
Cześć.
Chyba że będziemy grali na live, nagrywali na live'a, to piszcie w komentarzach, czy mamy nagrywać.
Pamiętajcie, lajkujcie i subskrybujcie.
Tak, i piszcie, czy mamy nagrywać na live'a i czy mamy nagrywać z PS Vity na Minecrafta i Need for Speed Most Wanted.
Jak nie, to cześć.
To cześć, żegnamy się z wami. Do usłyszenia. Pa. Cześć. Do zobaczenia.